Firma Kronospan Polska zafundowała nam defibrylator AED ratujący życie człowieka. Myślę, że to jest w tych czasach już taki sprzęt, który powinien być w każdej placówce oświatowej. Moje pracownice, pracownicy są przeszkoleni w zakresie pierwszej pomocy, ale też i znają obsługę defibrylatora, co jest bardzo ważne, bo nie wszyscy mieliśmy w ogóle wiedzę, w jaki sposób ten sprzęt obsłużyć.
A żeby były bezpieczne, to oczywiście można wprowadzać szereg różnych rozwiązań, ale nikt by nigdy nie powiedział, że można też zabezpieczyć placówkę takim urządzeniem AED. My jak tylko dowiedzieliśmy się od pani dyrektor, że jest możliwość zakupu takiego urządzenia, które jest skierowane też dla dzieci, bo to nie jest defibrylator taki jak dla dorosłych, tylko to jest specjalny sprzęt ukierunkowany pod kątem dzieci, no to nawet przez chwilę się nie zastanawialiśmy, czy ten projekt razem zrealizować, czy takiego zakupu dokonać. Tym bardziej, że to nie jest tylko, tak jak pani dyrektor wspomniała, nie tylko zakup urządzenia, ale to jest edukacja dla dzieci, jak tego urządzenia używać, w jakich sytuacjach i tak dalej. I gdy dzieci tego się już teraz na tym etapie nauczą, to to zaprocentuje, oby nie, ale może zaprocentować w przyszłości, pomagając innym gdzieś na ulicy, w przestrzeniach publicznych, gdzie tych defibrylatorów pojawia się też coraz więcej, bo jednak społeczeństwo w tym kontekście jest coraz bardziej świadome.
Zaczęliśmy od 2023 roku pracować ze stowarzyszeniem pana Tadeusza Duolife i od tego czasu raz w miesiącu każda grupa wiekowa, począwszy od 3 latków, kończywszy na grupach dzieci ze spektrum autyzmu, mają przeprowadzone ćwiczenia z zakresu pierwszej pomocy. Zresztą rok temu nasze przedszkole zostało wybrane przez Komendę Powiatową Policji w Szczecinku do Szczecina na takie właśnie zajęcia, na pokazy, konkursy z zakresu pierwszej pomocy i poszło nam bardzo, bardzo dobrze.